Neony się od taty wzięły naszego tak naprawdę.
No, to ojciec kiedyś mówił, że chciał iść na studia, coś tam się nie dostał i powiedzieli mu, wie pan co, niech pan idzie na budownictwo okrętów tam nad morze, nie? No i ojciec tak się zastanawiał, ale został tutaj, <clears throat> poszedł jako kreślarz bo miał kreślić. No i tam zaczął pracować w reklamie, nie?
Mnie to wchłonęło tam od dziecka właściwie, bo towarzyszyłem tam bratu i tacie, nie? Robiłem coś, nie? Dla młodego chłopaka to jest fajne, jak się coś tam robi przy czymś, nie? Narzędzia, można coś zrobić, coś zepsuć, coś pomóc. No i jakoś mnie to naturalnie wchłonęło tak i wystartowałem.
Kulminacyjnym momentem było to, bo neon się wygina ręcznie nad palnikiem, ale później urządzenie próżniowe, czyli pompa, sprawia, że ten neon zaczyna świecić. I zacząłem pompować te rury. I one świeciły. Wszystko, co ma historię, jakąś ma wartość i
Istotne, cenne. To jest ta praca, żeby pokazać, że można inaczej, nie? Subtelniej. Ale no i ludzie to gdzieś tam już zaczynają rozumieć i czuć to wszystko. No o to w tym chodzi chyba, żeby było dobrze, ładnie, a nie żeby tam kto głośniej krzyczy, ten jest zauważony, czy ten ma rację, nie?
można zrobić dużą, wielkogabarytową reklamę z tworzywa sztucznego i ludzie będą przechodzić koło tego, nawet tego nie zauważą. To jest takie, jakby to nasz tatuś powiedział, trochę jarmarczne takie, jak na ty. Takie mrugające serduszka, takie diabełki, co się tam języki pokazywały. To z tym bym to porównał. Szkło, światło i do tego jeszcze stal dodałbym. To jest jednak sztuka. Neony.
Nie zamieniamy jedną energię w drugą i to jest z nami pewnie też.
Tak, no.
Tylko musimy szukać tej dobrej energii, nie?
Tej dobrej, no.
Skupimy się na tym, co mamy zrobić, da nam to dobrą energię, my ją przekażemy i jest okej wtedy.